Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj na tapecie renóweczka z belareczką. Jakżeż by inaczej, cały czas w tym samym sprzęcie. Aktualnie mamy dzisiaj dzień środę dziewiętnastego lipca. Prasuję yy, trawę, którą kosiłem w poniedziałek. Yy, pograbiłem ją sobie wczoraj. Wczoraj również skosiłem tam kawałek dwa hektary i wczoraj go też sobie po, pograbiłem, bo strasznie szybko schnie. Tutaj już aktualnie zbelowałem tam yy, hektar. Hektar dwadzieścia pięć tam zbelowałem. I wyszło mi siedem bel. Tutaj obok właśnie tej dzierżawy. I teraz beluję tutaj po drugiej stronie rowu swoje. I zobaczymy, ile wyjdzie wszystkiego. Ale z hektar dwadzieścia pięć siedem bel to całkiem niezły wynik jest. Całkiem niezły wynik, mimo iż ta trawa nie była jakaś super wielka. Ale sobie przynajmniej pograbiłem wczoraj, trochę przeschła. Mógłbym to w sumie zostawić tam na siano, ale i tak nie mam gdzie tego siana, nie miał gdzie trzymać. A tak dokupiłem jedną rolkę folii, jeszcze, jeszcze mi zostało, więc zobaczymy. No, ja obstawiam, że jak tutaj z tego, z tych dwóch kawałków yy, tutaj yy, z tej dzierżawy i tutaj tego swojego wyjdzie trzydzieści bel, to będzie dobrze. Będzie naprawdę wtedy dobrze. Ale zobaczymy, no. Zawsze spekulacje są jak największe, żeby jak najwięcej, żeby jak najwięcej wychodziło. No tam pół hektar dwadzieścia, tam hektar dwadzieścia pięć zerowem, to właśnie tych siedem bel wyszło, to bardzo, bardzo dobry wynik. Jak na drugi pokos. No, średnia beli z wałka to jest jakieś trzy. Trzy bele z jednego wałka. Więc yy, trzy bele to jest y, na drugi pokos to jest i tak dużo u mnie.
To jest naprawdę dużo. Zgniot jak zawsze na sześćdziesiąt. Siatka dwa i pół obrotu. Siatka dwa i pół obrotu. Yy, beluję sobie aktualnie na biegu drugim na zającu, więc do ośmiu na godzinę. Do ośmiu na godzinę i ten, no i fajnie teraz szybko wychodzi. Fajnie szybko wychodzi. I co? Yy, bu, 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 bu. Co tutaj jeszcze ciekawego można powiedzieć? Wymiana oleju była. Jak na filmie widać, było. I ten dziesięć litrów wchodzi. Tak, no dobre dziesięć litrów. Zobaczymy ten po dzisiejszym dniu sobie wieczorem sprawdzę, ile jest, bo tutaj jakoś musi się rozlewać pomiędzy przegrodami. Że tam z lewej strony jedna przegroda, z drugiej strony druga przegroda z prawej. I trzeba to... Musi jakoś się to rozlewać, więc jestem ciekaw, ile tam z tych dziesięciu litrów yy, czy spadło troszkę na miarce, jak się rozlało na drugą stronę, czy, czy nie? Nie wiem. Nie, nie mam pojęcia. Pierwszy raz z takim, yy, tak się spotykam z taką misą, że z przegrodą na lewo i prawo. Zobaczymy. dziesięć litrów weszło. No i zobaczymy. No, tak jak widać, już trzecia bela w ciągu sześciu minut. To jest naprawdę szybko. Jest naprawdę szybko. Na jedenastu nożach, jak cały czas. Cały czas tak samo będę belował. To naj-, najlepsza opcja dla mnie. Dzisiaj jeszcze sobie poowijać i, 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 i w sumie będę się zastanawiał, czy będę woził dzisiaj, czy nie. Jeszcze nie wiem.
O, poszła kupa. Duża. Znowu. O. No już całkiem sporo wyszło. Trzy, cztery, pięć, jedenaście bel już. Więc jedenaście plus siedem, osiemnaście. No całkiem, całkiem, całkiem. Całkiem, całkiem. No dobra, zobaczymy się w dalszej części, już na drugim kawałku. I mała aktualizacja. Mała aktualizacja. Aktualnie jestem na drugim kawałku. Na pierwszym kawałku, czyli pięć i pół hektara, zbelowałem trzydzieści pięć bel. trzydzieści pięć bel z pięciu i pół hektara w, w czasie półtora godziny. Myślę, że bardzo wydajnie to wyszło. Pół beli przywiozłem tutaj. Tutaj już mam aktualnie zrobione cztery bele. Tutaj mamy trzy. I tam za rowem mamy jedną. Więc no cztery bele. Zobaczymy. Ja tu obstałem jeszcze ze trzy. No jeszcze z cztery bele chociaż. Średnio, żeby bele na wałek była, to będzie dobrze.
Yy, pobeluję sobie to, skończę, pojadę, podczepię owijarkę, przyjadę owijać. Tak żeby tutaj czasu nie tracić. A już chyba wozić raczej jutro będę na następny dzień. Będzie dobrze. Mogą sobie poleżeć przez noc tutaj. Nic im nie powinno być. Jak na razie yy, z belarki jestem zadowolony, to taka będzie. Yy, jestem zadowolony na razie z belarki. Jeden łańcuch na razie wymieniłem. Wymieniłem jeden łańcuch sobie w podbieraczu, bo już się dobrze rozciągnął. Więc, więc tak. Dzisiaj ją sobie jeszcze przesmarowałem przed wyjazdem. I co? Jakieś awarie? Na razie żadnych, od roku czasu żadnych awarii. Wymiana w podbieraczu zębów i wymiana na razie tego łańcucha jednego. Powinienem wymienić jeszcze jeden łańcuch główny napędzający, a najlepiej może dwa od razu. I wtedy też bez żadnej awarii już będzie. To profilaktycznie. Po prostu taka wymiana profilaktyczna. Fajnie, szybko, wydajnie idzie. Wydajnie w pracy. Ale o yy, jakości trawy to tutaj nie ma co na razie yy, mówić. Słabe. A maszyna bardzo dobrze. No.
To będzie chyba wszystko w tym filmie, ja sobie tutaj skończę balować. Może jeszcze coś nagram z owijania. A zobaczymy, tak w międzyczasie to wiadomo, tam jedną ręką ten telefon trzymać. Bo już kamerą nie nagrywam, ze względu na tą jakość słabą, a telefon jest pod ręką cały czas, to telefonem można nakręcić coś na szybko. Więc subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, bo tu zaraz żniwa. Wchodźcie na Instagrama, bo tam codziennie coś wrzucam. Na Snapchata jak najbardziej też zapraszam, tam też się pojawiają. Ale najwięcej na Instagramie po prostu tam relacje cały czas, jakieś zdjęcia, coś ten na bieżąco. Więc y, jeszcze raz subskrypcja, łapka w górę, komentarz i do następnego i cześć!